Cześć! Tematem tego odcinka jest pytanie, czy Novak Djoković to najlepszy tenisista w historii? Tak, wiem, wiem, to oczywiście dość kontrowersyjna kwestia, będą zdecydowani przeciwnicy, zdecydowani zwolennicy Serba. Tym bardziej jestem ciekaw, co uważacie, piszcie w komentarzach i zapraszam do oglądania. Wydaje mi się, że są przynajmniej dwa powody, żeby rozmawiać na temat Novaka Djokovicia w tym kontekście. Po pierwsze, Serb wygrał niedawno wielkoszlemowy Roland Garros. Dzięki temu ma już 23 tytuły wielkoszlemowe w karierze. To jest oczywiście najwięcej w historii, jest rekordzistą pod tym względem. Rafael Nadal ma 22 tytuły, a Roger Federer 20. Drugi powód to jest dyskusja, która wokół krąży i toczy się wokół Novaka Djokovicia, czyli właśnie czy jest tym najlepszym tenisistą w historii, czy nie jest. Trzeci powód to jest wypowiedź Andy'ego Murraya, przyjaciela Serba. I od tej wypowiedzi może zacznijmy. Otóż Andy Murray niedawno, już po wygranej Djokovicia w Paryżu, powiedział tak, cytowany przez Sky Sports. Jeśli bierzesz pod uwagę sukcesy wielkoszlemowe, tytuł najlepszego w historii należy się Novakowi. Ale dla mnie to zagadnienie jest nieco bardziej zniuansowane. Rozmowy na temat, kto jest GOAT, a kto nie jest, czyli the greatest of all time, trwają od lat. Tak jak od lat rywalizowali ze sobą Nadal z Djokoviciem i z Federerem. Sam Serb Novak Djoković, pytany o to po Paryżu, czy jest najlepszy w historii, czy nie, powiedział, że on nie chce się jakby dawać wciągnąć w tą dyskusję. Cytuję Serba: nie powiem, że jestem najlepszy, ponieważ uważam, że w ten sposób okazałbym brak szacunku dla wszystkich wielkich mistrzów w różnych epokach tenisa, w których rywalizowano w zupełnie inny sposób niż dziś. Tutaj Djoković oczywiście dotyka bardzo ważnego zagadnienia, to znaczy trudności w porównywaniu mistrzów z danych epok. To nie dotyczy tylko tenisa, bo chociażby podobne dyskusje toczą się w piłce nożnej. Jak porównywać Maradonę i Pele do Leo Messiego i Cristiano Ronaldo? Jak porównywać, nie wiem, najlepszych siatkarzy, nawet polskich, występujących na początku XXI wieku, do tych współczesnych, do tych z ostatnich lat. Więc to jest bardzo trudne. W tenisie też ciężko jest bardzo porównywać chociażby wyczyny Novaka Djokovicia, o których tutaj będę za chwilę jeszcze mówił dokładniej, czy Rafaela Nadala, czy Rogera Federera, do tych osiągnięć, które miał chociażby Björn Borg, Ivan Lendl, czy nawet późniejszy Pete Sampras, czy Andre Agassi. To jest bardzo trudne, ponieważ zmieniał się sprzęt, zmieniały się warunki, w jakich rywalizowano.
Wszystkie czynniki miały i mają wpływ na to, w jaki sposób toczy się rywalizacja we współczesnym i w jaki sposób rywalizowano wcześniej w tenisie. Ale mimo to dyskusje trwają. Dyskusje trwają i można wskazać kilka wątków, które jakby występują w tych rozmowach na temat Novaka Djokovicia. Czy jest najlepszy w historii, czy nie jest, czy może będzie. Przede wszystkim warto wskazać na pierwszy element, czyli jeszcze wychodząc od podstaw. Generalnie ciężko wskazać w tenisie tego najlepszego, ponieważ trochę brakuje nam takich zasad czy warunków, na podstawie których możemy mierzyć. Nie ma w tenisie rozgrywanych mistrzostw świata. Nie jesteśmy w stanie wskazać, że chociażby co 4 lata są zawody dla najlepszego na ziemi i na tej podstawie możemy zmierzyć, że tak, ten zawodnik w 2010 roku zdobył Mistrzostwo Świata. Takich rywalizacji nie ma. Mamy 4 turnieje wielkoszlemowe. Na tej podstawie oczywiście możemy mierzyć, czy ktoś jest najlepszy w danym sezonie, czy nie. Mamy ranking, nawet dwa rankingi, przede wszystkim ATP i WTA, mierzany raz, że tak ogólnie, a dwa, że na podstawie danego sezonu, czyli tak zwany oczywiście race do kończącego turniej, do imprezy kończącej turniej w danym sezonie. To w przypadku kobiet to jest WTA Finals, a w przypadku mężczyzn ATP Finals. No i oczywiście na tej podstawie też możemy mierzyć. Tylko uwaga, na przykład Karolina Woźniacka, Dunka polskiego pochodzenia, była liderką światowego rankingu w 2010 roku, a w tym czasie nie miała na swoim koncie tytułu wielkoszlemowego. Jedyny taki tytuł wywalczyła 8 lat później w Melbourne w 2018 roku. Pamiętam tę dyskusję, czy Woźniacka powinna być jedynką, czy zasługuje na to w momencie, kiedy nie ma wielkoszlemowego tytułu na swoim koncie. Więc takie dyskusje oczywiście zawsze się będą w tenisie toczyć, ale już przechodząc do samego Novaka Djokovicia, no to argumentem, który jest oczywiście na korzyść Serba, żeby nazwać go najlepszym tenisistą w historii, są oczywiście jego sukcesy. Sukcesy, których ma bez liku. Zacznijmy od tego argumentu, o którym już mówiłem, czyli 23 tytuły wielkoszlemowe w karierze. Rekord, nikt nie ma, jeśli chodzi o panów, więcej. Rafael Nadal ma o jeden tytuł mniej, Roger Federer o 3 tytuły mniej. I oczywiście trzeba pamiętać, że z jednej strony Djokovic ma dopiero i aż 36 lat, dopiero ponieważ wydaje się, że jeszcze może pograć ze 2-3 sezony, a może nawet dłużej, a z drugiej strony oczywiście aż, ponieważ Są młodsi, którzy depczą mu po piętach. Tylko z tym zastrzeżeniem, no, że w jaki sposób depczą mu po piętach. Mamy sezon 2023 w Australian Open, kto był najlepszy? Novak Djoković. W Roland Garros kto był najlepszy? Novak Djoković. Trwa Wimbledon, kto ma największe szanse na zwycięstwo? Novak Djoković. Więc oczywiście z tym zastrzeżeniem musimy żyć i musimy o nim pamiętać. Kto ma najwięcej wygranych w turniejach rangi Masters 1000? To są imprezy najbardziej prestiżowe, wydaje się, po Wielkim Szlemie. Oczywiście Serb Novak Djoković. Djoković ma 38 takich wygranych w ATP 1000, Rafael Nadal o 2 mniej, 36, a Roger Federer 28, czyli już kilka, kilka sukcesów mniej na tej płaszczyźnie. Tygodnie na prowadzeniu w rankingu ATP. Tutaj też Djoković jest na pierwszym miejscu w historii, 389 tygodni na prowadzeniu. Roger Federer przez lata był niepokonany na tym polu, ma 310 tygodni. No już raczej nie wyprzedzi Serba, ponieważ w zeszłym roku oficjalnie zakończył karierę. Przypomnijmy, ostatni mecz w zawodowej karierze Szwajcara to jest porażka półfinałowa na Wimbledonie 2021 z Hubertem Hurkaczem. To ciekawe, że Polak w ten sposób zapisał się na trwałe do historii tenisa. Chwila, chwila, oczywiście mała poprawka. Miałem na myśli ćwierćfinał Wimbledonu 2021 Roger Federer, Hubert Hurkacz, a nie półfinał. Z kolei trzeci, jeśli chodzi o zestawienie tygodni spędzonych na prowadzeniu w rankingu ATP, to jest Pete Sampras 286. Novak Djoković jest nie tylko najlepszy pod tym względem, jeśli chodzi o mężczyzn, ale w ogóle bez względu na płeć, to znaczy Steffi Graf ma 377 tygodni na prowadzeniu, więc Serb wyprzedził Niemkę, wyprzedził wszystkich mężczyzn i wydaje się, że bardzo długo trzeba będzie czekać, żeby ktoś był w stanie wyrównać ten rekord albo pobić osiągnięcie uzyskane przez Serba. Kolejna taka miara, na podstawie której możemy jakby osądzać czy oceniać Djokovicia, no to są wygrane turnieje ATP Finals. Serb ma 6 takich wygranych, łącznie ma 94 tytuły. Novak Djoković nie ma może najwięcej tytułów w karierze, ponieważ chociażby Roger Federer ma więcej, no ale trzeba pamiętać, że z drugiej strony Serb nadal jest czynnym tenisistą, więc pod tym względem też może się jeszcze poprawić. Najmniej spełniony Serb wydaje się być, na razie przynajmniej, pod kątem występów olimpijskich. To jest tylko jeden medal i to jest brązowy medal z Pekinu w singlu. Nie ma złota olimpijskiego ani w singlu, ani w deblu, ani w mikście, ale tutaj znów jeszcze może poprawić to osiągnięcie. Wydaje się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Djoković zagrał w Paryżu podczas przyszłorocznych Igrzysk Olimpijskich, a tam na kortach ziemnych będzie na pewno jednym z głównych faworytów, obok no pewnie Rafaela Nadala, który w tym momencie Ma zawieszoną karierę, ale wszystko wskazuje na to, że wróci na przyszły sezon, żeby właśnie jeszcze powalczyć o to złoto olimpijskie w Paryżu. No i może wygrać jeszcze Roland Garros, jeśli się uda. W przypadku Hiszpana wszystko zależy od zdrowia. Tak, wydaje mi się, że warto również wspomnieć na to, że Djoković nie tylko bije swoich największych rywali pod względem, czyli Nadala i Federera pod względem osiągnięć, 23 tytuły wielkoszlemowe przede wszystkim, ale również ma dodatni bilans z nimi, czyli i z Hiszpanem, i ze Szwajcarem ma dodatni bilans bezpośrednich spotkań. To jest też ważne, bo to też pokazuje jego moc, jego siłę, jego wyjątkowość. Jeśli chodzi o rywalizację z Nadalem i Federerem, to ja mam w ogóle takie ciekawe spostrzeżenie, jeśli o to, patrząc na ich bardzo długą i pasjonującą walkę na korcie. Przede wszystkim wydaje mi się, że dzięki temu, że oni rywalizowali w podobnych czasach, czy właściwie w tym samym czasie, to paradoks polega na tym, że gdyby oni grali w innych czasach, to moim zdaniem nikt z nich nie osiągnąłby aż tak wiele. Ponieważ warto wskazać na jeden konkretny przykład. Jest tylko jeden tenisista, to jest Dawid Nalbandian, który był w stanie wygrać z Federerem, Djokoviciem i Nadalem w jednym turnieju. To jest Madryt 2007. Argentyńczyk pokonał wtedy całą trójkę. W ćwierćfinale ograł Nadala, w półfinale Djokovicia, a w finale Federera. Nie ma innego tenisisty w historii, który był w stanie ograć całą trójkę w jednej imprezie zawodowej. I to pokazuje, jak ciężko było wygrać turniej wielkoszlemowy, ponieważ nawet jeśli gdzieś w czwartej rundzie trafiłeś na Federera i go grałeś, no to potem i tak musiałeś jeszcze pamiętać o tym, że po drodze pewnie będzie Federer, będzie Djoković i będzie Nadal. No, wyzwanie najtrudniejsze chyba z możliwych. Mówił o tym zresztą Mardy Fish, amerykański tenisista w takim serialu autobiograficznym, który kilka lat temu został wyprodukowany przez Netflix. On właśnie wspominał, że co z tego, że byłeś w stanie ograć jednego z nich, jeśli zawsze gdzieś po drodze pojawił się jeszcze kolejny. Że on generalnie czuł się bardzo mocnym tenisistą, no ale trafił właśnie na takie pechowe czasy, gdzie musiał rywalizować nie tylko z jednym z najlepszych w historii, tylko właśnie z całą trójką. I to bardzo ograniczało możliwości wszystkich innych tenisistów. No, przekonało się o tym wielu, nawet Hubert Hurkacz, który być może będzie w stanie sięgnąć po tytuł wielkoszlemowy, ale niewykluczone, że musi poczekać na zakończenie kariery przez Djokovicia. No ma to szczęście, że Federer już zakończył karierę.
Jedna statystyka pokazuje dominację tej wielkiej trójki. Czyli w ciągu 20 lat, gdy oni rywalizowali, ostatnich 20 lat, rozegrano 79 turniejów wielkoszlemowych, z czego aż 65 wygrała ta trójka. Federer, Djoković, Nadal. To jest coś nieprawdopodobnego, to pokazuje, że tylko 14 razy zwyciężył ktoś inny, w tym 3 razy Andy Murray, dla Szkota wielki szacunek. No ale z drugiej strony mi się nigdy nie podobała, nigdy mi się nie podobało to wyrażenie Wielka Czwórka, ponieważ z całym szacunkiem dla Andy'ego, który oczywiście teraz walczy i pokazuje, jak bardzo jest niezłomny, mimo tych problemów zdrowotnych, to jest osobna dyskusja na temat jego kariery, ale no on jednak nie ma podjazdu, jeśli chodzi o sukcesy. Federer, Djoković i Nadal są wyjątkowi, byli, są i zapewne będą już w przyszłości, biorąc pod uwagę przyszłość tenisa męskiego. No i trudno pod tym względem porównywać Murraya, jego osiągnięcia z osiągnięciami Wielkiej Trójki. Więc na tej płaszczyźnie sukcesy Djokovicia też są wyjątkowe, no bo trafił oczywiście na czasy wielkich dwóch mistrzów, którzy z nim rywalizowali. Z tym, że wydaje mi się, że Serb miał pod pewnymi względami nieco łatwiej. Znaczy on i Nadal mieli o tyle łatwiej, że w ostatnich latach łatwo zauważyć spowalnianie nawierzchni. To znaczy korty trawiaste nie są tak szybkie, jak były kiedyś, gdy chociażby Goran Ivanisevic wygrywał, gdy Patrick Rafter z nim rywalizował w finale wielkoszlemowym właśnie w Londynie. To z jednej strony korty nawet twarde na US Open też nie są aż tak szybkie. Te wszystkie nawierzchnie są spowalniane, są podobne nieco do siebie, coraz bardziej moim zdaniem są do siebie podobne, co sprawia, że Djokoviciowi, który nigdy nie był może aż tak bardzo ofensywnym zawodnikiem jak Roger Federer, było łatwiej. No Nadalowi też. Wydaje mi się, że gdyby Nadal miał rywalizować w latach 90. na Wimbledonie, to nie wygrałby dwa razy tego turnieju. A w dzisiejszych czasach był w stanie sięgnąć po dwa tytuły wielkoszlemowe w Londynie. Z drugiej strony Federerowi było łatwiej, ponieważ on jest nieco starszy od Djokovicia i od Nadala. No i z tego punktu widzenia mógł pozdobywać te tytuły, zanim oni jeszcze wskoczyli na ten najwyższy poziom. Djokoviciowi zaś jest łatwiej, no bo jest najmłodszy z tej trójki i no, wystarczy spojrzeć na obecną sytuację. Federer zakończył karierę. Miałem tą wielką przyjemność być w Londynie na Laver Cup w zeszłym roku, kiedy już oficjalnie został pożegnany. No, nie zapomnę pewnie do końca życia łez Nadala, Federera, no i nawet Djokovicia. Nawet Djokovic się wzruszył. To było niesamowite wydarzenie. Zapamiętam tą piątkową noc w hali O2 w Londynie, kiedy właśnie wszyscy się wzruszali, kibice płakali, tenisiści płakali i Federer jakby już oficjalnie odszedł od tenisa. Oczywiście on będzie przy tych rozgrywkach w jakiś sposób, no ale nie będzie już prawdopodobnie grał nigdy w tenisa w rozgrywkach, czy to oficjalnych, czy bardziej pokazowych, to raz. A z drugiej strony wydaje mi się, że Djoković przez to, że jest najmłodszy z nich, ale nie tylko najmłodszy. Z drugiej strony wydaje mi się, że Djoković korzysta nie tylko z tego, że jest najmłodszy, ale również dlatego, że jest mimo wszystko najsilniejszy, jeśli chodzi o tą sferę fizyczną. Jest tytanem pracy, jest tytanem przygotowania fizycznego. Federer oczywiście przez lata miał bardzo taki oszczędny tryb grania, no bo przez to, że dużo szedł do siatki, jego wymiany trwały krótko, serwował bardzo mocno, no to był w stanie rozgrywać wiele spotkań w krótkim jakby czasie. No ale z drugiej strony w ostatnich latach te problemy zdrowotne u Szwajcara wystąpiły w znacznej jakby liczbie, a z kolei no, Rafael Nadal, no to jest osobna dyskusja na temat tego, jak Hiszpan niestety zamęczył swój organizm, ale to jest oczywiście dyskusja dotycząca generalnie zawodowego tenisa, tego jak długo tenisiści muszą grać w ciągu roku. Inna sprawa, że jak ja patrzę, że tenisiści narzekają, że muszą grać od stycznia do listopada, a potem jeszcze grają w rozgrywkach pokazowych, chociażby między listopadem a grudniem, no to wtedy zastanawiam się, to jak to jest? Oni z jednej strony narzekają, że muszą tyle grać, a z drugiej strony chcą jeszcze za pieniądze grać dodatkowo. No ale jakby to zostawmy, to jest rozmowa na inny temat. No ale faktem jest, że Djoković jest najmłodszy, jest pewnie mimo wszystko najbardziej wytrzymały fizycznie. No i oczywiście krytycy tych zamieszań wokół Djokovicia w ostatnich latach wskażą również na to, że nie był w stanie grać w niektórych turniejach wielkoszlemowych. Czyli nie mógł grać w Australii, nie mógł grać w Nowym Jorku z powodu braku szczepień przeciwko COVID, a mimo to ma najwięcej tytułów wielkoszlemowych. Więc na to też oczywiście trzeba patrzeć. Warto tutaj zacytować również Matsa Wilandera, doskonałego tenisistę, który w rozmowie z Eurosportem tłumaczył, że nie znosi dyskusji na ten temat. To znaczy, jego zdaniem trzeba patrzeć na to, ile wnosi się do sportu, czyli ile wnosili Djoković, Nadal i Federer razem wzięci, i on nie potrafi rozdzielić tej trójki. Jego zdaniem trzeba patrzeć na nich jako całość. No ale tutaj w ten sposób przechodzimy do kolejnego takiego elementu wokół kariery Djokovicia, którego nie da się zmierzyć. Andy Roddick na Twitterze po wygranej Djokovicia w Paryżu napisał: trudno jest polemizować z wyborem Novaka Djokovicia na najlepszego tenisistę w historii, jeśli weźmiemy pod uwagę same liczby. Przeciwnicy kierują się przede wszystkim uczuciami.
No i tutaj oczywiście trudno odebrać racji Amerykaninowi, byłemu liderowi rankingu, no bo biorąc pod uwagę same tytuły wielkoszlemowe, Djoković jest najlepszy i niewykluczone, że pozostanie przez lata najlepszy, bo nawet jeśli Nadal wróci w przyszłym roku, to możliwe, że Djoković wygra w tym roku jeszcze Wimbledon, może nawet US Open, jest na najlepszej drodze, żeby w końcu zdobyć ten wielkoszlemowy klasyczny, no, żeby zdobyć ten klasyczny wielki szlem, czyli wygrać wszystkie 4 turnieje wielkoszlemowe w jednym sezonie. I jeśli będzie miał 20, nie wiem, 5 tytułów wielkoszlemowych, no to Hiszpanowi zdobycie 3 kolejnych wydaje się być bardzo trudnym zadaniem. Możliwe, że już nie będzie w stanie tego w przyszłym roku osiągnąć. No ale wracając do wypowiedzi Wilandera, to bezsprzecznie Djoković wnosi do tenisa wielkie rekordy, ale ci, którzy nie przepadają za Serbem, twierdzą, że nazywanie go najlepszym w historii wymaga czegoś więcej, to znaczy zgromadzenia nie tylko największych sukcesów w tej dyscyplinie, ale również tej całej otoczki, czyli tego, jakim jest przykładem dla innych tenisistów. No i tutaj warto przywołać chociażby fragment artykułu z The Guardian, który został opublikowany tuż po wygraniu przez Djokovicia Roland Garros tegorocznego. Djoković jest rekordzistą szlemów, ale proszę, nie nazywajmy go GOAT. Odpowiedzi nie można po prostu udzielić poprzez prymitywne zsumowanie tytułów wielkoszlemowych. I zdaniem autora tego artykułu wydaje się, że właśnie taka czysta matematyka to jest za mało. On nawet podaje, no dość kontrowersyjny przykład, ale przywołam go. Wyobraźmy sobie, że mamy jakiegoś Dave'a, który wygra w najbliższych latach 30 tytułów, 30 turniejów wielkoszlemowych, a potem nastąpi Wielka Wojna Światowa i nikt przez lata nie będzie w stanie wyprzedzić takiego Dave'a. No i co? Czy ten Dave jest najlepszy w historii? Zdaniem autora tego artykułu zdecydowanie nie. No to jest oczywiście dość kontrowersyjna teza, ale z drugiej strony brytyjski dziennikarz ma rację, wskazując, że Djoković zdobywał przede wszystkim te tytuły nie tylko na samym początku kariery, ale od 2019 roku 8 takich tytułów osiągnął. Czyli w momencie, kiedy Nadal był kontuzjowany, a Roger Federer już był stary, schorowany w pewnym sensie i nie był w stanie już tak rywalizować. Więc pod tym względem oczywiście trzeba brać to pod uwagę, że Djoković w ostatnich latach nie ma, jeśli nadal nie jest zdrowy, to nie ma konkurencji. Ale to też nie jest jego wina z drugiej strony. Aczkolwiek pytanie, jak to właśnie rzutuje na ocenę Djokovicia jako najlepszego w historii.
Do tego dochodzi przez wielu jakby podkreślany mniej atrakcyjny styl gry. Czy w ten sposób możemy oceniać tenisistę pod kątem bycia najlepszym w historii, czy nie? Nie wiem, ale jest oczywiście jakiś wątek. Federer grał elegancko, grał w sposób efektowny, szybki. No, trudno porównywać go do Djokovicia. Nadala też. Nadal to jest przede wszystkim walka. Dla mnie Federer to jest elegancja, a Novak Djoković z kolei to jest nie tylko walka, ale też chyba największa odporność psychiczna. I tym górował zawsze, moim zdaniem, nad Hiszpanem i nad Szwajcarem. Oczywiście to jest kwestia gustów, kto woli który styl gry. Wielu nie chce uznać Djokovicia za najlepszego w historii, również ze względu na jego kontrowersyjne poglądy. Raz, że twierdzą tacy krytycy, że od tenisisty najlepszego, czy to w tym momencie, czy w historii, wymaga się czegoś więcej. No nie da się ukryć, to Daria Abramowicz mówiła mi kilka razy w wywiadach, że od tenisisty na najwyższym poziomie wymaga się czegoś więcej. Wymaga się tego, żeby jako autorytet, jako człowiek, który ma dostęp do platformy, którą obserwują miliony, to taki zawodnik musi brać odpowiedzialność za swoje słowa. No a w przypadku Djokovicia i jego poglądów trudno jakby ocenić, że on bierze tą odpowiedzialność. Może bierze, ale no poglądy ma skrajnie kontrowersyjne i to nie jest moja opinia, no ale to jest opinia wielu ekspertów, wielu kibiców. Przede wszystkim tu nie chcę jakby za dużo mówić na ten temat, bo wszyscy wiemy, no ale Djoković raz nie szczepił się przeciwko COVID, co oczywiście wzbudza do dziś kontrowersje. Dwa, no mamy te jego słynne live'y podczas pierwszej fali pandemii z takim pseudonaukowcem, który korzystając, wydaje mi się, z platformy Djokovicia tak naprawdę promował swoje produkty typu słynny olej z węża. Podczas tych live'ów rozmawiali na temat takiej teorii dosyć kontrowersyjnej, że cząsteczki wody reagują na nasze emocje. Naukowcy nie dowodzą tego, więc takie słowa Djokovicia na pewno muszą być kontrowersyjne. Z drugiej strony mamy te wszystkie obrazki Djokovicia, który jeździ do Bośni, do tych słynnych piramid Słońca, do kolejnego pseudonaukowca, który głosi, że odkryte właśnie przez niego te piramidy Słońca są w stanie uleczyć człowieka z koronawirusa. No, trudno oczywiście przejść nad tym do porządku dziennego. To wszystko wpływa na postrzeganie Djokovicia. No mamy Adria Tour, czyli ten słynny cykl turniejów podczas pierwszej fali pandemii, kiedy nie zadbano nadto o bezpieczeństwo covidowe. No i zarazili się nie tylko tenisiści, w tym Djoković, ale także kibice, no bo mamy zdjęcia <laughs> chociażby, gdy wszyscy tenisiści byli blisko kibiców, oni się potem wszyscy pozarażali. No efekt był taki, że Djoković czy inni zawodnicy byli z tego powodu krytykowani. Djoković oczywiście wiele kontrowersji wywołuje również swoim zaangażowaniem politycznym. Nawet w Paryżu ostatnio napisał na kamerze, że Kosowo jest sercem Serbii. Ma prawo do takich poglądów, ale z drugiej strony musi mieć świadomość, że one rzutują na postrzeganie go jako zawodnika, być może najlepszego w historii. Ja tutaj nie osądzam, wiem tylko, że to ma wpływ w pewien sposób na perspektywę, w jakiej on występuje. No i oczywiście trzeba wspomnieć również na temat wojny w Ukrainie. Z jednej strony Djoković wspierał Sergieja Stachowskiego na samym początku, wysyłając do niego wiadomości, które Ukrainiec potem opublikował, no ale z drugiej strony niechętnie wypowiadał się przeciwko występowaniu Rosjan i Białorusinów w rozgrywkach ATP czy Wielkiego Szlema, co również wzbudzało pewne kontrowersje. Do tego mamy jeszcze zachowanie Djokovicia na korcie, który wielokrotnie był oskarżany o symulowanie jakichś urazów, mówił o tym, że ma problemy zdrowotne, a z drugiej strony był w stanie grać 3 setówki, pięciosetówki, no i w Wielkim Szlemie to oczywiście pięciosetówki. Branie przerwy medycznej w momencie, kiedy zawodnik po drugiej stronie siatki jest w dobrym momencie meczu, no to też oczywiście wywoływało pewne pytania, krzyki, rzucanie rakietą. Sam byłem podczas Igrzysk Olimpijskich w Tokio świadkiem, gdy no właśnie Novak Djoković rzucił rakietą, na szczęście w puste trybuny. No ale czy on analizował wcześniej, że na tych trybunach nie ma widzów? Nie wiem. No wydaje mi się, że to był efekt takiej dosyć spontanicznej reakcji. No i jego szczęście, że nie trafił w żadnego kibica. Inna sprawa, że na trybunach siedzieli dziennikarze, nie tylko ja, ale też dziennikarze z całego świata. Więc jakby miał trochę mniej szczęścia, to trafiłby właśnie w jednego z dziennikarzy i wtedy wyobrażam sobie, jaka byłaby afera. No pamiętamy oczywiście o US Open 2020, gdy również trafił piłką jedną z sędzi na końcu kortu. No, został z tego powodu dyskwalifikowany. Oczywiście to nie było celowe, no ale znów będziemy wracać do tego, czy to wpływa na postrzeganie Serba jako tenisisty, najlepszego tenisisty w historii, czy nie wpływa. Na pewno jest to jakiś wątek. Do tego dochodzi oczywiście jego ojciec, na którego jakby on nie ma wpływu, no ale te wszystkie wypowiedzi, że Novak jest szykanowany, że świat Zachodu go nie rozumie, że świat Zachodu nie jest w stanie uznać i docenić, że ktoś z Serbii może być najlepszy w historii, to też ma pewien wpływ, co do którego no trudno jakby pozostać obojętnym. Efekt jest taki, że dopóki Nadal, Federer i Djoković grali razem, no to jest jakby, to jest fakt nie do ukrycia, że Djoković był najmniej wspierany na trybunach. Federer i Nadal rozpoczęli jako pierwsi osiąganie sukcesów, więc prawdopodobnie jest to efekt tego, że oni byli pierwsi i kibice zakochali się w nich. No a z drugiej strony Djoković i te jego kontrowersyjne zachowania, potem również poglądy, również wpływały na postrzeganie ze strony fanów.
Pamiętam takie zdanie, jakie Karol Stopa przekazał mi w czasie naszej rozmowy. Novak ma zadrę w sercu, bo chce, by cały świat go kochał, a tak nie jest. No to też jest oczywiście zdanie, które dorzucamy do tej całej dyskusji wokół Djokovicia. Czy można go ocenić za najlepszego, czy nie? Czy mierzymy go tylko pod względem sukcesów, czy nie? Pamiętamy finał Wimbledonu 2019, gdzie Federer był bardzo blisko wygranej, no ale przegrał ostatecznie z Djokoviciem, a Serb na konferencji pomeczowej, pytany o to, czy słyszał te krzyki fanów Roger, Roger, w dość smutny sposób odpowiedział: tak, słyszałem i w tamtej chwili starałem się wyobrazić sobie, że słyszę Novak, Novak. No to jest oczywiście smutne. Każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, na ile on sobie sam zapracował postawą na korcie i poza nim na taką reakcję fanów. No i czy to ma wpływ, czy nie ma wpływu na dyskusję na temat tego, czy jest albo czy będzie najlepszym tenisistą w historii. Dziękuję.